No cześć. Słuchajcie, yy, jadę na rozładunek. Taką trasę czterysta coś kilometrów miałem, ale po takiej nieznanej mi autostradzie czternastce. Ogólnie ciężko z parkingami było i w ogóle. No zostało mi jakieś no, sto kilometrów, już stoję w korkach. Także jest lipa. No pewnie wiecie, bo już chyba o tym wspominałem, że, od, że to jest mój drugi miesiąc, w zasadzie trzeci tydzień, jak jeżdżę Ivekiem. Iveco Eurocargo. Ogólnie fajne auto, z zewnątrz wygląda bardzo ładnie. Bardzo duża paka, spora ładowność jak na tego typu samochód. Około tam siedmiu litrów pojemności. dwieście pięćdziesiąt koni, trochę mało, no ale okej. dwanaście biegów skrzynia, automat. No generalnie silnikowo, mechanicznie no jest praktycznie nowe, nie? Jak wsiadłem na nie, to miało tam niedużo. Mechanicznie no spoko. Spalanie takie jak w Dafie, czyli około dwudziestu litrów pali. No czasem, czasem najmniej ile spalił mi na setkę to piętnaście litrów, bo akurat jechałem po płaskiej autostradzie na tempomacie. Także było, tak, tak było, piętnaście litrów. Ale powiem wam, że samochód jest bezużyteczny. E, znaczy transportowo jako taki daily cab, e, do dystrybucji na krótkie odcinki jak najbardziej tak. Ale jeżeli chodzi o taką pracę pod logistyką za granicą, gdzie śpisz w budzie, no to jest, jest beznadziejny, jest całkowicie bezużyteczny, niewygodny, niefunkcjonalny. No po prostu jednym słowem, no masakra, nie? Masakra. Powiem wam tak, jak z tyłu widzicie łóżko, łóżko jest podniesione po to, żeby wygodniej się siedziało. Eee, jak je opuszczę, no to można spać, nie? Ja się mieszczę tutaj, on ma około dwóch metrów, czy tam metra dziewięćdziesięciu szerokości. No mieszczę się, mam metr osiemdziesiąt wysokości, także tu na spokojnie. Na szerokość ta leżanka z tyłu też spoko, nie, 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 nie robi problemu.
No ale tak, lodóweczka jest bardzo mała. Lodówka jest no miniaturowa wręcz, porównując do, do Dafa czy do, do, do Scanii, bo w Scanii też miałem okazję bywać. Na w Dafem jeździłem to X F-em i to przez jakiś czas. Także lodówka jest mikroskopijna. No okej, jest zima, można trzymać żarcie, które się psuje na pace. To jakiś tam problem nie jest z tą lodówką. Ale
Za trzysta metrów skręć w prawo.
ten samochód praktycznie w ogóle nie ma w środku płaszczyzn, yy, takich powierzchni płaskich. No w ogóle, no jest, yy, wszędzie jest pozaokrąglany, wszędzie są spady. Nawet wyobraźcie sobie tunel środkowy, który w większości aut jest, jest płaski. No jest podwyższeniem oczywiście, w Dafach też tak było.
W następną skręć w prawo.
Ale we wszystkich tamtych samochodach jest on płaski, a tutaj kurde jest pod kątem w dół. No nic nie postawisz na tym, bo wszystko spada. Wszystko zjeżdża na dół. Także nic na płasko nie postawisz. Yy, konsola centralna. Wszystko jest pod kątem, jest zaokrąglone i w dół do, yy, i to podszybie jest po prostu w dół. No nic nie postawisz. Nic. Choćbyś się zesrał, kurde, nic nie postawisz. No papier. Ręcznik papierowy możesz położyć. Nic nie postawisz. Jedyne płaszczyzny jakie są, to jest kawałek wystającej lodówki, którą mam tutaj z boku. Eee, no i łóżko. No ale wiadomo, na łóżku nie ugotujesz ze względów bezpieczeństwa.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Eee, kuchenki z kolei na tej eee, lodówce, która tak wystaje, nie postawisz. Ja zrobiłem inny patent. Ja zrobiłem taki patent i to się na razie sprawdza, że wysuwam tą lodówkę. Mam taką specjalną podstawkę pod kuchenkę dla bezpieczeństwa i tą podstawkę kładę i na tym dopiero stawiam kuchenkę. No niemniej jednak e, powierzchni roboczej wtedy nie ma żadnej. Dlatego czy jak coś kroję, czy jak coś jem, to robię to na kolanach. E, no po prostu jest masakra, nie? Tutaj są niby jakieś dwie półki, trzy, w zasadzie dwie takie malutkie u góry, na które praktycznie nic nie wchodzi. Jedna taka tutaj koło, koło wybierania jakby biegów, no ale one są raz, że pod kątem, a dwa, że są takie małe, że tam ani kubka nie wsadzisz, ani nic. Tu przy hamulcu ręcznym mam dwa miejsca na kubki. Jedno zajmuje popielniczka, która pełni rolę mojego śmietniczka, E, na drugie to jest takie normalne miejsce na kubek, no gdzie powiedzmy kubek termiczny mi tam wejdzie i to też ledwo, bo, bo jest trochę szerszy, a ten kubek, którego używam na co dzień do picia kawy i tak dalej, po prostu tam nie wejdzie, bo jest za duży.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Także ja nie wiem, kto e, wymyślił ten samochód. No u góry tutaj są jakieś półki, no ale wiadomo, to są schowki bardziej. E, w jednym schowku mam po prostu wszystkie rzeczy do gotowania i do jedzenia. E, w drugim mam dokumenty i, i trzymam tam też jajka z braku miejsca i trzymam tam też mleko. Nade mną jest e, taka podłużna półka, e, w której, w której trzymam ubrania, no bo nie ma innej szafki tutaj takiej, w której można te ubrania wszystkie wsadzić. Także one tam sobie leżą. No totalnie, totalnie niefunkcjonalne auto. Na, na dalsze trasy. Nawet zobaczcie, nawet ten zacieniacz tutaj boczny, to jest jakaś siateczka. Niby coś tam daje, no ale tak naprawdę nie daje. No nie, nie rozumiem, kto tak wymyślił. No dobra, okej, widać przez to, ale, ale jak się rozsądniej z głową stosuje taki, przez który nie widać, jak na przykład w Dafie, to nic się nie stanie. To, to tam nie ogranicza yy, ten, ten zacieniacz yy, wizji lusterek. Zresztą tam w Dafie też lusterka są inaczej ustawione, bo yy, na dole jest to szerokokątne, które, z którego częściej się korzysta, a w Iveco akurat te szerokokątne jest u góry. Także nie wiem, kto projektował ten samochód, ale powiem wam, że no jest beznadziejny, jest, jest po prostu, to jest moja oczywiście prywatna opinia, każdy ma prawo do własnej opinii, ale no to auto jest totalnie, totalnie niefunkcjonalne. Niefunkcjonalne. Pomijam już kwestię tankowania, bo yy, bak jest tak umiejscowiony, baki w zasadzie są tak umiejscowione, że jak jest zrobiona nadbudowa, a zabudowa jest jakby zamawiana w innej firmie, nie będę tutaj mówił jakiej, ale takiej dosyć popularnej w Polsce i w Niemczech zresztą też, no to z prawej strony w zabudowie jest yy, zrobiona łuza, żeby zatankować paliwo, ale jest ona na takiej wysokości, jest na tyle mała, że nie wsadzisz dokładnie pistoletu do tankowania do zbiornika. Ja już o tym mówiłem na którymś filmie, e, ale po prostu no nie wsadzisz, no nie, nie, nie wejdzie, no blokuje się i nie wejdzie. Jedyna możliwość tankowania to jest e, położenie e, wylotu z pistoletu na e, jakby wlewie baku i bardzo powolne lanie, żeby to, żeby to paliwo wpływało do baku. Po prostu to jest jakiś obłęd. Tutaj dwieście litrów, dwieście litrów tankuje się w pół godziny, nie?
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
To, to jest przesada. Ja sobie przygotowałem taki wężyk yy, jako taką przedłużkę. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Na razie tankowałem się na dystrybutorach dla samochodów ciężarowych, więc nie mogłem tego wężyka zastosować, bo po prostu ta rura była zbyt szeroka. Ale lepsze, lepsze jest to, że po lewej stronie, tu za mną, też jest zbiornik. On jest niepodłączony i wiem, dlaczego jest niepodłączony. Niepodłączony jest dlatego, że tu w nadbudowie w ogóle nie ma łuzy, w ogóle nie ma dziury, żeby pistolet włożyć. Także on po zabudowaniu od razu został jakby zablokowany do użytku. Nie można go używać. No bo nie zatankujesz w ogóle, tam w ogóle pistoleta nie wsadzisz, tam nawet przez przedłużkę nie wsadzisz, bo on jest pod takim kątem, że jeżeli byś wsadził ten wężyk, który byłby podłączony do pistoletu, to, pistoletu, to będzie tak załamany, że i tak paliwo nie będzie się lało, po prostu będzie odbijać. Także nawet kwestie yy, tankowania w przypadku samochodów z nadbudową, czy tam z zabudową taką firanową, jaką ja mam tutaj, no są, są nierozwiązane i no nikt u inżynierów w Iveco nie przewidział tego, że ktoś może robić tak dużą nadbudowę. No dla mnie to jest... Ale jestem w wąskich uliczkach znowu. Dla mnie to jest totalna masakra, że nikt tego nie przewidział, nie? Ja, ja, ja nie wiem, o czym ci ludzie myśleli, projektując ten samochód. Na pewno auto jest dobre na takie dzienne podróże, nie? Takie, że jedziesz rano, wracasz wieczorem. Pomijam tankowanie, nie musisz spać w nim, nie musisz nocować, nie musisz gotować, nie musisz jeść, nie musisz funkcjonować. Ale na trasy pod spedycją, tak jak ja teraz jeżdżę, po prostu jest beznadziejny, nie? Beznadziejny. Nie wiem, jak ja długo wytrzymam w tym aucie, powiem szczerze. No niby mam, mam za niedługo przesiąść się znowu na Dafa ciągnik. Wiecie, to jest praca, to, to nie jest, to nie jest, to nie są wakacje, to, to nie jest biwakowanie, to nie jest jakaś, nie wiem, przygoda, gdzie, gdzie auto odgrywa jakby rolę takie, takiej tej, takiej atrakcji, no nie wiem, jak to określić. Ja rozumiem, że to jest praca, to jest auto służbowe, ono ma pracować, ono ma zarabiać. Tylko akurat w transporcie, tak mi się bynajmniej wydaje, jest tak, że jeżeli my jedziemy w trasę, i to daleką trasę, kilka tysięcy kilometrów, no to jednak te udogodnienia dla kierowcy ze względu na jego pracę, na jego odpowiedzialność i jego bezpieczeństwo Zresztą nie tylko jego, bo i powierzonego mu mienia, czyli auta, jak i towaru, który przewozi, no powinny być na najwyższym poziomie.
W tygodniu to jest
I to reprezentują sobą D A F i, i Scania. Niestety Iveco Eurocargo w tej wersji, czyli w wersji powiedzmy na, z dużą kabiną, albo z powiększoną kabiną, z możliwością nocowania i tak dalej, no w ogóle nie gwarantuje tutaj tego bezpieczeństwa. Ja jestem zmęczony, po prostu ja jestem zmęczony bytowaniem w tym pojeździe. Jak mam tylko możliwość, yy, jak gdzieś stoję na pauzach i tak dalej, to po prostu wychodzę z tego samochodu, bo on jest za ciasny, on jest za mały, on jest klaustrofobiczny. I tutaj jakby a propos busiarzy, ja, ja ich podziwiam, że oni potrafią wytrzymać na tak małej powierzchni yy, tyle czasu. Dla mnie to jest, dla mnie to jest coś niesamowitego, a zarazem obłęd, bo ja bym chyba oszalał, psychicznie bym zwariował. Także tak, tak kończąc, jakby tutaj, oczywiście to są moje przemyślenia, moje własne przemyślenia. Każdy ma prawo do, do innych, e, każdy może lubić daną markę e, lub nie lubić. E, ja osobiście, jeżeli chodzi o kwestie mechaniczne e, pojazdu, to jestem no, generalnie zadowolony. No, nie ma tutaj niczego, oprócz tego, że jak stoi na biegu jałowym, to coś tam hałasuje z tyłu, jest bardzo głośno, także ludzie się patrzą, to, to tak naprawdę mechanicznie, jeżeli chodzi o skrzynię biegów i silnik, to nie mam żadnych zastrzeżeń. I jeździ mi się całkowicie dobrze tym samochodem. Jest trochę słabo skrętny, ma bardzo dużą, duży, no potrzebuje dużo miejsca, żeby zawrócić, brakuje mi teraz słowa, ale generalnie mechanicznie jest ok. No i te zacieniacze właśnie też rozkładane jak w osobówkach. Ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, uff, o Jezu, przepraszam. Ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, no to jest fatalnie. No, także tak. Pozdrawiam serdecznie, pa.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.